Poniedziałek, 24 marca. Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Co dalej z Europą? O tym między innymi dziś w wydaniu. Będzie też o wspólnym sprzątaniu lasu i o pokazie kreacji eko w piotrkowskiej Mediatece. Kultowy budynek po restauracji Europa w centrum Piotrkowa Trybunalskiego popada w ruinę. Jego stan z roku na rok się pogarsza. Zarwany dach i strop, wilgoć przyspieszają trwającą 25 lat degradację. Kilkanaście dni temu wokół niego pojawiły się rusztowania. Mieszkańcy zaczęli pytać nas, co dalej z budynkiem. Czy oznacza to, że czasy świetności piotrkowskiej Europy powrócą? Piotrków, Plac Kościuszki 4. To adres budynku, w którym od międzywojnia mieściła się ekskluzywna restauracja. Dziś to ruina. I może na pierwszy rzut oka fatalnego stanu obiektu nie widać, to patrząc na niego z góry obraz pokazuje sytuację dramatyczną. Dachu i stropu ostatniej kondygnacji praktycznie nie ma, natomiast jest tylko żal wśród piotrkowian, że budynek niszczeje.
Taki przybytek, że czas najwyższy, aby się ktoś tym zajął, nie?
Dlaczego warto się tym zająć?
Albo postawić nowy, albo to wyremontować. A nie, żeby straszyło tutaj, przecież tu duchy tych <laughs> wszystkich straszą.
Zdecydowanie bardzo niszczeje. I no 30-40 lat temu był jakimś budynkiem, w chwili obecnej jest ruiną, prawda?
Nie podoba mi się, bo ten budynek był kiedyś takim, no świetnością można powiedzieć, a teraz to niszczeje, można by było w centrum coś tam <laughs> zrobić.
Dla piotrkowian Europa to miejsce kultowe. W 1989 roku artyści podczas międzynarodowych spotkań Translacje przenieśli tu środek Europy. Jeszcze do lat 90. XX wieku mieściła się tu słynna na cały region restauracja.
Rzeczywiście, to było całe centrum kultury. Pierwszy striptease, co był, to był przecież właśnie tu w Europie. To z tego można pamiętać.
Byłam tutaj po zdaniu egzaminów w liceum i na śledziku i meduzie.
Szkoda tego budynku?
Szkoda.
Restaurację Europa przed milenium zamknięto, a w 2000 roku budynek sprzedano lokalnej spółce. Minione ćwierć wieku w rękach prywatnych to czas zamknięcia budynku i jego upadku. Przedsiębiorca obiecywał wiele i to od dawna. W efekcie nic z tego nie wyszło. Do dziś trwa batalia między urzędnikami a właścicielem obiektu o jego ochronę przed degradacją. Kilkanaście dni temu przed budynkiem pojawiły się rusztowania budowlane i siatka zabezpieczająca. Mieszkańcy zaczęli mieć nadzieję.
Widzimy, że coś się zaczyna dziać No i to jest na pewno bardzo dobre dla tego centrum tutaj naszego.
Myśli pani, że te rusztowania to znak, że będzie remont?
Można byłoby się tego spodziewać, prawda? Bo przez tyle lat nic się nie działo, a skoro jest postawione rusztowanie, no to myślę, że coś.
To, co dzieje się wokół budynku, to nie oznacza startu remontu obiektu. W ten sposób realizowany jest obowiązek nałożony przez inspektora nadzoru budowlanego dotyczący zabezpieczenia budynku. Rusztowania to na tą chwilę realizacja części zadań nałożonych na właściciela.
To są takie, powiedzmy, najważniejsze elementy, które ograniczają zagrożenie, jeżeli chodzi o na zewnątrz, chodzi o przechodniów i tak dalej. Natomiast jest szereg robót wewnętrznych w obiekcie samym. Między innymi uprzątnięcie tych pozostałości konstrukcji, chodzi o dach szczególnie, no i tutaj zaplecza Europy. No i takie elementy, takie roboty zabezpieczające, w sensie podparć takich elementów konstrukcyjnych, tam nadproża.
Stan budynku i działania, których zaniechała spółka od czerwca 2017 roku, była pod lupą prokuratury. Zawiadomienie o pogarszającym się stanie budynku zgłosił powiatowy inspektor nadzoru budowlanego. Postępowanie zakończono pod koniec ubiegłego roku skierowaniem do Sądu Rejonowego w Piotrkowie Trybunalskim aktu oskarżenia przeciwko właścicielowi spółki. Sytuację obiektu monitoruje również łódzki konserwator zabytków. Samorząd piotrkowski może jedynie pytać o interwencję, sam nic zrobić nie może.
Budynek, który od dekad wpisał się w krajobraz architektury naszego miasta. Budynek zabytkowy, budynek kultowy niemalże, także oczekujemy od przedsiębiorcy działań i miejmy nadzieję, że to co najgorsze już spotkało ten budynek. Będzie tylko lepsze.
Nie ma w planie Urząd Miasta, by ten budynek pozyskać i żeby stał się miejski.
Nie zmieniamy stanowiska. Miasto nie ma planów zakupu tego obiektu.
Prezes spółki, do której należy budynek Europy, nie chciał komentować sprawy przed kamerą. W rozmowie z nami zapewnił, że jego plany wobec budynku, czyli jego modernizacja, nadal są aktualne, ale terminu realizacji nie poda. Tylko pytanie, na ile są one aktualne, jak od 25 lat nic w tej sprawie nawet nie drgnęło. Delegacja z niemieckiego miasta partnerskiego Esslingen gościła przez ostatnie 3 dni w Piotrkowie Trybunalskim. Rozmawiano między innymi o kontynuowaniu i rozwijaniu współpracy w sferze kulturalnej, sportowej oraz angażowaniu w nią młodzieży.
Najważniejszym celem wizyty Yalcina Bayraktara, wiceburmistrza Esslingen w Piotrkowie Trybunalskim, była wymiana doświadczeń, m.in. w sferze kultury i sportu oraz chęć zacieśnienia współpracy i więzi między młodzieżą miast partnerskich. O tym m.in. z burmistrzem rozmawiali przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miasta Piotrkowa Trybunalskiego w piątek w Mediatece 800-lecia.
Den Jugendgemeinderat von Ihnen getroffen und ich kann mir sehr gut vorstellen, den Jugendaustausch stärker zu fördern.
Spotkałem się z przedstawicielami Młodzieżowej Rady Miasta. Chciałbym nawiązać współpracę z naszą Młodzieżową Radą Miejską.
Aber ich habe auch mit der Vizepräsidentin gesprochen, dass wir unsere Zusammenarbeit im Bereich Kultur, soziales Engagement, also soziale Initiativen, Non-Profit-Bereiche intensivieren.
Spotkałem się również z panią wiceprezydent, która podobnie jak ja jest odpowiedzialna za kulturę i sport i w tej dziedzinie chciałbym nawiązać współpracę na przyszłość. Wiceburmistrz Esslingen Yalcin Bayraktar urząd pełni od 5 lat. W Piotrkowie Trybunalskim gościł po raz pierwszy. To była okazja nie tylko na dialog o współpracy i planach na przyszłość, ale też na poznanie naszego miasta. Delegacja z Esslingen miała możliwość poznać nieco historii Piotrkowa Trybunalskiego i zobaczyć najważniejsze zabytki, m.in. Bazylikę Mniejszą. Wiceburmistrzowi podczas wizyty w Piotrkowie Trybunalskim towarzyszyła kierownik referatu stosunków międzynarodowych Katrin Radke, która w naszym mieście gościła już wcześniej.
Każdy może być inicjatorem porządkowania zielonej okolicy i nie trzeba czekać na konkretną datę i święto, by wziąć worki do ręki i ruszyć do parku czy lasu, by posprzątać. Udowodnili to mieszkańcy Piotrkowa Trybunalskiego. Z ich inicjatywy odbyło się sprzątanie lasu Belzackiego.
Wspólne sprzątanie lasu przy ulicy Granicznej to była potrzeba chwili wynikająca z własnych obserwacji.
Często tutaj jeżdżę rowerem i widzę po prostu mnóstwo, olbrzymią ilość odpadów i po prostu stąd decyzja, żeby ten teren posprzątać.
Na apel wspólnego sprzątania odpowiedzieli ci, którzy przyrodę i czas spędzenia na jej łonie cenią sobie najbardziej i było co robić. Zaledwie po kilku minutach sprzątania pierwsze worki się zapełniały. Śmieci w lesie nie brakowało, podobnie jak determinacji, by je pozbierać i wyręczyć tych, którzy śmieci zostawili.
To jest nasza planeta, nasz las, nasza okolica. Sprzątamy dla siebie, nie po kimś, tylko dla siebie, dla naszych dzieci, dla naszego samopoczucia. Każdy chce spacerować w ładnym lesie, tak?
My sprzątamy dla dzieci, dla ludzi tutaj odpoczywających. Te osoby, które wywalają te śmieci, to jest ich sumienie, to one sobie muszą patrzeć rano w lustro. Natomiast my po prostu sprzątamy dla wspólnego dobra, a nie dla siebie, czy dla kogoś, czy po kimś, czy za kogoś.
Ludzie zachowują się jak jakiś dzikus. No nie, no bo dzikie zwierzęta się zachowują lepiej od tych właśnie niektórych ludzi, którzy nawet powinni dbać o tą przyrodę. I przecież tutaj przyjemnie było przychodzić, patrzeć, jak te bobry się bawią.
Piotrkowska akcja sprzątania lasu to inicjatywa oddolna, mająca dwa cele: uprzątnięcie okolicy i pokazanie, że sprzątać las czy park może każdy i o każdej porze, nie tylko okolicznościowo. Wystarczy mieć ideę i widzieć potrzebę, a o logistykę pomagają zadbać ekofundacje. Tak było w Piotrkowie Trybunalskim. Sprzątanie wsparli niezwykli bohaterowie.
Fundacja pomoże z wszelką biurokracją, pomoże z workami, rękawiczkami, także nie trzeba się martwić o sprzęt. Załatwi też wszystko z lokalnymi władzami, jak i załatwi też Wywóz tych śmieci, bo to jest też głównym problemem, bo ktoś mówi, dobrze, no kupię sobie w markecie worki, rękawiczki jakieś tam mam, posprzątam, ale co ja mam z tym workiem zrobić? Gdzie ja mam się go pozbyć? I właśnie też pomagamy w czymś takim.
Efekt dwugodzinnego sprzątania w lesie to kilkadziesiąt worków, a w nich buty, butelki oraz elementy wyposażenia aut. Nie brakowało też odpadów poremontowych.
I teraz co to jest? Czy to nie jest jakaś chemia? Jakieś wapno? Nie wiem, czy to ruszać szczerze, bo ja się trochę tego boję.
Efektem pracy były nie tylko pełne worki śmieci. Sprzątający byli zmęczeni i zadowoleni z siebie.
Teraz jak się będzie jechało w lato, no to jak będę widział, że czyste rowy, to będę wiedział, że to moja zasługa poniekąd też może być.
I oby śmieci do lata nie wróciły, a te zebrane w workach zgodnie z zawartą umową z fundacją usunie Nadleśnictwo Piotrków.
Kampania prezydencka 2025 nabiera tempa, a kandydaci na najwyższy urząd w państwie odwiedzają kolejne miasta, by spotkać się z wyborcami. W piątkowy wieczór z piotrkowianami spotkał się Grzegorz Braun.
Spotkanie z kandydatem Grzegorzem Braunem odbyło się w Parku Świętego Jana Pawła II. Podczas wystąpienia Grzegorz Braun przedstawił swoją wizję polskiego państwa i postulaty, z którymi startuje w wyborach. Mówił m.in. o bezpieczeństwie oraz sprzeciwie wobec narzucania strategii i paktów przez Unię Europejską.
A ja chcę bezpieczeństwa dla wszystkich moich rodaków, małych i dużych, tak małych, że się jeszcze nie narodzili, zdrowych, chorych, bo chcę równości wobec prawa. Równości wobec prawa, która jest tylko pod tym znakiem, tym krzyżykiem małym, który tutaj wieńczy koronę tego pięknego orła, który też by wrócił, bo to jest godło.
W wiecu wyborczym uczestniczyło kilkaset osób, które po wystąpieniu i przemówieniach mogły zadawać kandydatowi pytania. Uczestnicy na spotkanie przynieśli gaśnicę, symbol kampanijny Grzegorza Brauna, które na koniec kandydat na prezydenta podpisywał. Organizatorem spotkania z Grzegorzem Braunem był Klub Konfederacji Korony Polskiej Piotrków Trybunalski oraz działacze związani z tym klubem.
Dzielna, wojownicza, mimo przeciwności ciepła i dla każdego serdeczna. Marysia, dzielna wojowniczka, od urodzenia zmaga się z dysfunkcjami związanymi z czterokończynowym mózgowym porażeniem dziecięcym. Chce stanąć na nogi, a w tej walce pomaga charakter i sztab ludzi, którzy są z nastolatką i ją wspierają. Kolejną okazją był bal charytatywny.
Piękna sala, elegancko ubrani goście i dobra zabawa. To wydarzenie przybliża Marysię do chwili, by stanąć na nogi. Charytatywny bal pozwoli zebrać pieniądze na pooperacyjną rehabilitację.
Kolejny zabieg, kolejna operacja będzie polegała na wyjęciu po metalowych elementów, które zostały po pierwszych dwóch operacjach.
I to jest już rokowanie na to, żeby stanęła Marysia na nogi?
Tak, tak, przy laseczkach, bo wiadomo, od razu nie stanie, ale już nie przy balkoniku. Tak, tak mówią lekarze.
Po balu praca, by stanąć na nogi.
Tak, po balu operacja, przygotowania do tej operacji, długa rehabilitacja, no i dużo wytrwałości.
Bal charytatywny to oczywiście licytacje, podczas których fantów nie brakowało. Było co licytować.
Darczyńców widać nie brakowało.
Nie, nie brakowało, jak zawsze hojnie bal jest obdarowany nie tylko voucherami, ale innymi też gadżetami, które no, myślę, że pójdą za dobrą cenę.
Nic, tylko licytować.
Tak jest. Zapraszamy do licytacji. Mamy nadzieję, że tutaj uzbieramy fajną sumę, która pomoże wesprzeć Marysię.
A jak wiemy, zbieramy na rehabilitację dla naszej Marysi Dzielnej Wojowniczki.
Licytujący nie oszczędzali swoich portfeli. Wszystko było przecież po to, by nieść pomoc. A ta nie tylko przez Marysię odbierana jest w wymiarze finansowym. Sztab ludzi, którzy są z dziewczyną, daje jej również siłę i motywuje do walki.
Na pewno takie duże wsparcie, no bo wiadomo, nie każdy ma czas, nie każdy ma pieniądze, a jednak przychodzi, pomaga i jest. I przede wszystkim przyprawia mnie o duży uśmiech, jak widać.
To ci dodaje skrzydeł, że za tobą stoi sztab ludzi, którzy pomaga.
Jestem pewna, że gdyby ktoś coś mi złego powiedział, oni by byli za mną przeciw całemu światu. I nie tylko oni, większość.
Warto pomagać, mówili goście balu charytatywnego, i warto pokazywać jedność oraz wsparcie.
Ja myślę, że nawet chyba bardziej to dodanie skrzydeł, ta nadzieja, wiara w tego człowieka jest ważniejsze niż środki finansowe. Oczywiście one są potrzebne, żeby funkcjonować na co dzień, wszystkie koszty związane z leczeniem, rehabilitacją, ale też życiem codziennym oczywiście są ważne, ale to, kiedy czujemy to wsparcie, mówię też to na własnym doświadczeniu, to jest to bezcenne.
Rodzina wie, że nie są sami i że całe miasto jest w ich drużynie. Myślę, że to jest bardzo ważne, ale to wsparcie finansowe jest szczególnie ważne, bo bez tego myślę, że żadna rehabilitacja nie byłaby możliwa. Więc do wszystkich apel jak zawsze: wspierajmy.
I nie jest ważny czas i miejsce, nieważne są okoliczności. Każdy moment i okazja są dobre do pomagania.
Uważam, że w tym momencie można się też Wspólnie z tymi siłami tutaj wesprzeć naszą wojowniczkę, nie bawiąc się też tak hucznie. Co prawda to każdy robi od siebie. Najważniejsze jest to w tym wszystkim, żebyśmy mogli uzbierać pieniążki, które wesprą dziewczynkę w jej niepełnosprawności.
Zabawę w Sarze rozkręcili brawurowo prowadzący licytację, a muzycznie DJ Redliś. Nie zabrakło muzyki na żywo zespołu Mood oraz grupy Harmonia Noctis. Kto nie był na balu, a chciałby wesprzeć dzielną wojowniczkę, może to zrobić.
Marysię można wesprzeć przez wpłatę na przykład na konto stowarzyszenia, na subkonto Marysi. Wszystkie informacje po balu będą zamieszczone na profilu facebookowym Marysia Dzielna Wojowniczka.
Marysię można wesprzeć również przekazując 1,5% podatku podczas rocznego rozliczenia.
Czy moda może iść w parze z ekologią? Dlaczego warto dawać odzieży drugie życie? Jak można przerobić ubrania i czemu nie warto wciąż sięgać po nowe? Na te pytania odpowiedzieli styliści z Krakówki Roxana Wocheń i Mateusz Schubert pokazem ekomody, który zorganizowano w piątek w Mediatece 800-lecia.
Wybieg, modele, profesjonalna oprawa, publika i kreacje, które powstały z odzieży nabytej z drugiej ręki przez projektantów z Krakówki.
Przygotowaliśmy 16 sylwetek. Od streetwearu aż po eleganckie looki, więc naprawdę możemy wybierać w różnych stylach.
Ostatni miesiąc tak naprawdę był chyba najcięższy. Szyliśmy dniami, nocami, ale wszystko się udało.
Tak, było najbardziej intensywnie, ale wszystko się udało dopaść na ostatni guzik.
Na ostatni guzik wszystko dopięli, przygotowali ubrania, modelki i modeli oraz pokazali efekty swojej pracy na wybiegu. Choć dla uczniów Krakówki za ciężką pracą kryła się też świetna zabawa.
Ekipa jest po prostu niesamowita. Praca w tym zespole przysporzyło mi same szczęście, więc było bardzo fajnie.
A sam strój, który musiałaś na siebie założyć.
No po prostu brak mi słów, jest fenomenalny, bardzo mi się podoba.
Z czego przerobiony i czy pomyślałabyś, że tak to można wykonać?
Myślę, że nie pomyślałabym tak, ale jest przerobiony z starych jeansów i z koszuli też kupionej z drugiej ręki.
Mają tyle samozaparcia w sobie i tyle cierpliwości i chęci do tej pracy, a my jesteśmy dumni z nich, dlatego też, że ten kierunek nam się odradza. To było nasze marzenie i chęć powrotu do tego, co było do historii tej szkoły.
Pokaz mody miał na celu nie tylko prezentację ekokreacji, ale przede wszystkim miał być zachętą do korzystania z zakupów z drugiej ręki i inspiracją do przerabiania ubrań.
Mamy ochotę uświadamiać ludzi, jak ważnym problemem jest fast fashion, Chcemy troszkę zwolnić z tymi ubraniami, żeby pokazać, że warto je przerabiać, że warto kupować w lumpeksach, że warto kupować na stronach internetowych z drugiej ręki.
Jednocześnie tym pokazem chcemy właśnie zainspirować do tych zmian, że jednak nie musimy czegoś wyrzucać, możemy to przerobić.
Jak podkreślała podczas pokazu mody dyrektor Mediateki Renata Wojtczak, to historyczna chwila. Pokazu mody w Piotrkowskiej Książnicy nigdy wcześniej nie było. A jak oceniła publika, takie wydarzenie to strzał w dziesiątkę.
Bardzo mi się podobało, abstrahując od tego całego pokazu, który i tak był wspaniały, wszystko mi się podobało. Ubrania, ta cała moda, wszystkie elementy ubioru i tak dalej, moim zdaniem były zarąbiście wykonane. Jak na to, że robili to młodzi ludzie, którzy jeszcze chodzą do szkoły i tak dalej, moim zdaniem było to naprawdę wysokiej klasy. No i mogę im życzyć tylko kolejnych sukcesów, tak? Żeby brali udział w coraz większych pokazach, coraz więcej tego wykonywali, no i niech robią swoje, tak?
Więcej po prostu osób będzie w tym uczestniczyło i będą świadomi po prostu, tak? Że nie tylko chodzi o to, żeby kupować nowe ubrania, ale można też skorzystać z ubrań z drugiej ręki tak naprawdę i je poprzerabiać, więc mieliśmy tutaj dzisiaj dowód na to, tak?
Pokaz ekomody oraz stroje powstały z projektu Green Wardrobe w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii.
Recytowali i śpiewali w sobotę na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury w Piotrkowie Trybunalskim. Młodzi recytatorzy zmagali się w 70. już edycji miejsko-powiatowych eliminacji, które są przepustką do ogólnopolskiego konkursu recytatorskiego.
Eliminacje miejsko-powiatowe zdominowała poezja śpiewana. Uczestnicy w tej kategorii recytowali wiersz oraz śpiewali piosenkę. W kategorii recytatorskiej trzeba było powiedzieć wiersz oraz fragment prozy. Wszyscy poradzili sobie świetnie, choć było to zadanie niełatwe.
Już najwyższy czas stanąć z problemem twarzą w twarz, zamiast znowu odwracać wzrok. Wcisnęłam żebrakowi 10 złotych do rąk i mój dylemat moralny jest już nieaktualny.
Eliminacje miejsko-powiatowe są przepustką do kolejnego etapu konkursu, który odbędzie się 12 kwietnia.
Czy można zmienić swoje życie? Jak to zrobić? Jak to zrobiły inne kobiety? Inspiracji panie szukały podczas akcji Nieprzypadkowe Spotkania Kobiet. To pierwsza edycja wydarzenia zorganizowana przez Fundację To Jest To.
Rozwijać się i spełniać swoje marzenia można w każdym momencie życia. O tym przekonywały m.in. znane piotrkowianki. Moc drzemie w każdym, wystarczy ją dostrzec, mówiły. I taka była idea akcji Nieprzypadkowe Spotkania Kobiet, by inspirować inne kobiety do działania.
Dzisiejsze spotkanie ma Uświadomić kobietom, że zmiana jest możliwa na każdym etapie życia. Wystarczy, że będziemy działały pomimo oporu, pomimo lęku, będziemy szły do przodu i damy sobie po prostu tą szansę na to, żeby eksplorować i sprawdzać, co jest dla nas najlepsze, w czym czujemy się świetnie. Żeby właśnie zdobyć tą wiedzę, no to trzeba próbować, trzeba sprawdzać, jaka aktywność jest dla mnie najlepsza. I wtedy pomimo lęku, pomimo przeciwności zrobić ten pierwszy krok, a dalej to już pójdzie.
Spotkanie to była kolejna inicjatywa organizowana przez Fundację To jest To. W najbliższych planach są warsztaty motywacyjne dla kobiet.
W tym sezonie to była już ostatnia zimna kąpiel. Piotrkowskie morsy w sobotę zakończyły sezon i oficjalnie powitały wiosnę symbolicznym topieniem marzanny.
Uroczyste zakończenie sezonu dla każdego morsa to wydarzenie wyjątkowe. Czas na wyróżnienia i podsumowania. Od wyróżnień dla najmłodszych morsów zaczęto, bo jak się okazuje, chętnych do morsowania nie brakuje. A jak oceniają miniony już sezon piotrkowskie morsy?
Ten sezon jak co roku jest cudowny, choć ta zima może nie była aż bardzo mroźna, ale słoneczko zaszczyciło nas. Sezon się nie kończy, bo my tak naprawdę spotykamy się w okresie letnim, jeździmy na rowerach, robimy akcje charytatywne, uczestniczymy w nich, organizujemy, będą kajaki, ogniska, spotkania, także mnóstwo, mnóstwo atrakcji.
Ci, którzy morsowali w tym roku najczęściej, zostali królem i królową sezonu.
Bardzo się czuję zaszczycony. Fakt faktem też to jest zasługa moja, bo często, gęsto morsowałem w tym roku. No i jestem z siebie zadowolony, oczywiście jestem dumny z siebie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku mnie ktoś pobije, żebym nie został znowu królem.
Nie będziesz mógł.
<laughs> Także ja i tak nie będę mógł, ale super, fajnie.
Królowo. Ja również jestem bardzo zdziwiona i zaskoczona tym wyróżnieniem. Co prawda byłam bardzo często, jestem morsem już od 8 lat i po raz pierwszy mam takie wyróżnienie i jestem bardzo, bardzo wzruszona i dziękuję za morsom za wyróżnienie.
Po części oficjalnej morsy zanurzyły się w zimnej wodzie. Dla każdego z nich to ogromna frajda i choć tego dnia aura była już wiosenna, to chętnych do kąpieli nie brakowało. Na znak nadejścia wiosny w wodzie znalazła się także Marzanna. Wraz z wiosną morsy nie kończą swojej działalności. Choć zimnych kąpieli nie będzie, to nadal planują się spotykać i wspólnie doczekać następnego sezonu.
A na koniec jeszcze jedna smutna informacja. Nie żyje urodzony w Piotrkowie Trybunalskim Bogdan Daras, dwukrotny mistrz świata, dwukrotny srebrny medalista Mistrzostw Europy w zapasach. Czterokrotnie zdobywał Mistrzostwo Polski. Karierę rozpoczynał pod okiem Jana Rola i Grzegorza Ludwika w Piotrkowie w 1973 roku. Zmarł nagle podczas rowerowej wycieczki. Miał 65 lat. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.